Zawodniczka M L K S-u Dominika Włodarczyk dołączyła do ścisłego grona najwybitniejszych sportowców w historii naszego miasta, a kolarka rodem z Okalewa trenująca pod okiem Michała Kusia do zdobytych dwa miesiące temu dwóch srebrnych medali Mistrzostw Polski Juniorek w jeździe ze startu wspólnego i indywidualnej dołożyła trzeci krążek, ale ten z najcenniejszego kruszcu, zostając górską mistrzynią Polski.
Słowa podziękowania za zaangażowanie, za cały trud, który Pan włożył, bo tak naprawdę dzięki Wam, dzięki Dominice, wielunianie mogli mieć tyle emocji i wrażeń podczas ostatniego wyścigu.
Dziękuję bardzo, że tyle ludzi tutaj przyszło. W sumie na moją cześć jest mi bardzo miło z tego powodu. Miło jest mi dlatego, że jakby widzę, że nie robię tego tylko dla siebie, tylko to, że wygrywam, nie cieszy mnie, ale też znaczną część e, Wielunia i okolic. Dziękuję bardzo mojej klasie, która przyszła, bo naprawdę jest mi strasznie miło, bo pomimo tego, że są wakacje, to, to i pomimo tego, że nie było mnie miesiąc w domu i tak naprawdę nie miałam się jak z nimi spotkać, to teraz są ze mną. Dziękuję też mojej pani dyrektor, że przyszła. I naprawdę bardzo, bardzo mi miło, że tyle osób ważnych dla mnie tutaj przyszło, no bo, bo poświęciliście mi swój cenny czas i, i naprawdę jestem niezmiernie zobowiązana. Ze swojego miejsca mogę powiedzieć, że nadal będę się starała godnie reprezentować klub, cały Wieluń i okolice. Nie zawsze będzie mi to pewnie wychodziło z takim skutkiem jak teraz, ale, ale będę się starała cały czas. Dziękuję.
Takiej darmowej promocji, jaką ostatnio dla Wielunia i ziemi wieluńskiej nam sprawiłaś, dawno nie mieliśmy. Bardzo serdecznie dziękuję jako poseł z Wielunia, poseł ziemi wieluńskiej za ten trud, wysiłek, poświęcony czas tutaj w rozmowie za kulisami, nie tylko osiągnięcia sportowe, ale również osiągnięcia naukowe i plany na dobre studia. Życzymy Ci, ażeby to również zostało zrealizowane. Nie sposób podziękować panu trenerowi, jak i całemu zespołowi M L K S Wieluń na czele z legendarną postacią panem Janem Majchrowskim, Karolem Rychlikiem i innymi, całym zespołem M L K S Wieluń, który, który pracuje właśnie na sukcesy takich osób jak Dominika. Wszystkiego dobrego, mam dla Ciebie list gratulacyjny i także skromną taką darowiznę. Dziękuję.
Dzień dobry, miło mi bardzo. Proszę Państwa, ja zanim powiem dwa zdania, pozwolę sobie zaprosić Pani Burmistrz, Panie Pośle, te parę osób z klasy Dominiki. Zapraszam Was, kochani, tutaj do mnie. Chodźcie tutaj do nas. Bardzo Was proszę.
E, Kochani, Dominika, zapraszam szybciutko, jest w klasie maturalnej w tym roku, jest uczennicą drugiego liceum ogólnokształcącego i to jest jej wielka praca, wielki sukces, ale ona jest po prostu taka na co dzień. To jest po prostu rzetelny, ambitny, yy, rzetelna, ambitna uczennica. U niej nie ma, że czegoś nie można wykonać. U niej nie ma, że czegoś nie można zrobić. Po prostu dla niej niemożliwe nie istnieje. I bardzo, bardzo jej gratuluję. Jako dyrektor jestem po prostu dumna z Dominiki i myślę, że cała nasza szkoła, dziękuję wam, że dzisiaj jesteście. My jako szkoła będziemy jej gratulować drugiego września na rozpoczęciu e, roku szkolnego w drugim liceum. Dominika, wielkie, wielkie gratulacje. Powiem jeszcze tylko tyle. Dominika już dzisiaj martwi się, bo nie będzie mogła być na zajęciach parę dni września, bo jest właśnie uczennicą taką, dla której musi być wszystko zrobione od początku do końca, rzetelnie zapięte na ostatni guzik. Martwi się, że nie będzie mogła być na zajęciach. Ja tylko Państwa i Dominika chcę tutaj e, zapewnić, że my, nauczyciele, ja, dyrektor, zrobimy wszystko, żeby jakakolwiek lekcja opuszczona przez Dominikę była po prostu potem e, przeprowadzona i żeby nic na tym nie straciła, również ze szkoły. Gratulujemy.